Witajcie moi drodzy, dzisiejszy temat lekcji to odejmowanie ułamków dziesiętnych. Dzisiaj zajmujemy się odejmowaniem, czyli dodawanie, które potraficie już robić, będziemy sobie tutaj stosować w przypadku sprawdzania, czy dobrze wykonaliśmy odejmowanie. No ale na początek może takie drobne ćwiczenia. Jest takie zadanie, gdzie należy w pamięci wykonać odejmowanie. W pamięci. Mamy tutaj takie kwadraciki na tym obrazku i każdy kwadracik symbolizuje dziesięć setnych. Wy możecie sobie wyobrazić, że to są pieniądze. Każdy kwadracik to jest dziesięć groszy, więc na przykład zamalowujemy. Tu mamy dziesięć groszy. Zobaczcie, na dole wyświetliła się informacja, tutaj w tym miejscu. Ile kwadracików ja będę zamalowywać, to odpowiednio liczba będzie mi się tutaj, ta liczba będzie się powiększała. Już. Następny kwadracik to już dwadzieścia groszy, następny, następny i tak dalej. Zobaczcie, cały taki prostokąt to jest ile pieniędzy? Złotówka. Jedna złotówka składa się z dziesięciu dziesięciogroszówek, czyli razem sto groszy. No i na przykład z tej kolejnej, z tego kolejnego prostokąta weźmiemy pięćdziesiąt groszy, czyli razem otrzymaliśmy liczbę jeden całą i pięć dziesiątych. Teraz wykonamy odejmowanie, to znaczy skreślę z tych, spośród tych niebieskich kwadracików, które dadzą, dają łącznie liczbę jeden całą i pięć dziesiątych, skreślę dowolną ilość i zobaczcie, co się będzie działo tutaj w tych przykładach na dole. Na przykład skreśliłam ten kwadracik, jeden taki kwadracik, czyli odjęłam od całej liczby, od jednej całej pięć dziesiątych odjęłam jedną dziesiątą, czyli tak jakbym od złoty pięćdziesiąt odjęła dziesięć groszy, zostanie mi złoty czterdzieści. A jeśli odejmę kolejną, kolejne dziesięć groszy, sprawdzamy, zostanie mi złoty trzydzieści. A jeśli kolejne, to złoty dwadzieścia zostanie. Czyli za każdym razem, za każdym skreśleniem odejmuję dziesięć groszy od złoty pięćdziesiąt. Gdybym odjęła pięć takich kwadracików, czyli łącznie pięćdziesiąt groszy, to zostanie mi jedna cała, bo od jednej całej pięciu dziesiątych, jak odejmę pięć dziesiątych, to zostanie jeden. Takie proste ćwiczenie. I w książeczce mamy taki przykład obliczania w pamięci. Bardzo proszę, żebyś spróbował czy spróbowała obliczyć samodzielnie w pamięci, ile to jest. Oczywiście, jeśli wyobrazisz sobie, że to są pieniądze, to znacznie łatwiej będzie wykonywać Tobie taki przykład. I tutaj mamy na przykład takie zadanie. Od złoty dziewięćdziesiąt trzeba odjąć dwadzieścia groszy. Ile to da pieniędzy? Ile zostanie pieniędzy? Jak odejmiemy od złoty dziewięćdziesiąt dwadzieścia groszy, to zostanie nam jedna cała i siedem dziesiątych, czyli my powiemy, że to jest jedna złotówka i siedemdziesiąt groszy. Jeśli od trzy pięćdziesiąt odejmiemy pięćdziesiąt groszy, bo tutaj są pieniądze, jak my potraktujemy te liczby jako pieniądze, o, wystarczy w ten sposób tutaj dopisać sobie zero, będzie nam może łatwiej wtedy wyobrazić sobie, jak, jak to, ile, jaka jest wartość tych liczb. To mamy trzy złote pięćdziesiąt groszy odjąć pięćdziesiąt groszy i to nam daje po prostu trzy całe. My możemy napisać w ten sposób, możemy napisać przecinek i dwa zera. W sklepie też tak nawet ceny są oznaczane, żeby było wiadomo, że tam nie ma jakby tych groszy już więcej, tylko jest pełne, zostały nam pełne trzy złote. Teraz następna liczba. Od złoty dwadzieścia pięć odejmujemy dwadzieścia cztery grosze. dwadzieścia cztery grosze. Czyli tak, od złotówki i dwudziestu pięciu groszy, jak zabierzemy dwadzieścia cztery grosze, to złotówka jeszcze nam zostanie, a oprócz tego zostanie nam tylko jeden grosik. A ten jeden grosik zapiszemy w postaci jedna cała i jedna dziesiąta, jedna setna. Zapatrzyłam się na przykład następny i mamy przykład następny, dwie całe cztery dziesiąte minus jedna cała cztery dziesiąte, czyli od dwóch złotych czterdziestu groszy zabieramy złotówkę i czterdzieści groszy. Co nam zostanie z tych pieniędzy? Jak od dwóch złotych czterdziestu groszy zabiorę czterdzieści groszy od tą liczbę, to zostanie mi dwa złote i od dwóch złotych jak zabiorę złotówkę, to zostanie mi tylko jeden, czyli jedynka. Teraz przykład następny. Mamy dwa złote pięćdziesiąt groszy, odjąć czterdzieści groszy. Po wykonaniu tego odejmowania powinno zostać mhm, zło... Oj, co ja mówię, złoty. Wcale nie złoty. Ile powinno zostać? Powinno nam zostać dwa złote mhm. i dziesięć groszy. My możemy sobie zapisać równie dobrze w tej postaci, tak? I następny przykład. Od pięciu złotych dziewięciu groszy odejmujemy siedem groszy. To zostanie dalej pięć złotych, czyli pięć całych i dwa grosiki jeszcze zostaną, czyli dwie setne naszego ułamka. Te przykłady proszę sobie zanotować do zeszytu oraz ich rozwiązania. Możecie zatrzymać filmik, żeby sobie na spokojnie przepisać. I wędrujemy do zadania z zeszytu ćwiczeń. W Waszych ćwiczeniach na stronie osiemdziesiątej trzeciej znajdują się zadania, gdzie należy wykonać przykłady. I zanim zajmiesz się obliczeniami pisemnymi, a obliczenia pisemne będą na następnej lekcji, to kilka przykładów będziesz musiał rozwiązać w pamięci, kilka zadań. Czyli konkretnie zadanie pierwsze, drugie, trzecie i czwarte są do samodzielnego rozwiązania, ale ja Wam pokażę jeszcze, jak zrobić zadanie czwarte.
Żebyście się nie pomylili, żeby każdy miał wykonane przykłady poprawnie. Jeśli mamy odjąć od liczb naturalnych, mamy odjąć jakieś ułamki dziesiętne, to najłatwiej sobie wyobrazić, że mamy do czynienia oczywiście z pieniędzmi. I teraz tak, jeżeli od złotówki mam odjąć sześćdziesiąt groszy, no to sobie wyobrażamy, jak to wygląda taka sytuacja. Mam złotówkę w ręce, kupuję w sklepie na przykład lizaka za sześćdziesiąt groszy i pani mi wydaje jeszcze resztę z tej złotówki. I pani oczywiście wyda mi resztę w postaci czterdziestu groszy, czyli ja mogę zapisać tą liczbę jako czterdzieści groszy lub pomijając to zero nieistotne, mogę napisać jako zero przecinek cztery dziesiąte. Przykład następny. Jeżeli mam dwa złote i idę do sklepu i kupuję bułkę za siedemdziesiąt groszy, to pani z tych dwóch złotych wyda mi jeszcze resztę. I ta reszta będzie miała wielkość jaką? Dostanę złotówkę na pewno i dostanę jeszcze trzydzieści groszy, czyli możemy tą kwotę zapisać w ten sposób, albo pomijając zero nieistotne, zapiszemy liczbę jako jedna cała i trzy dziesiąte. Przykład następny, pięć całych odjąć jedna cała i cztery dziesiąte, czyli od pięciu złotych odejmuję złotówkę i czterdzieści groszy. Jak od pięciu złotych odejmę złotówkę, to dostanę cztery złote. I od, i jeszcze od czterech złotych muszę odjąć czterdzieści groszy, bo tutaj taka kwota jest, czyli jeszcze odejmuję liczbę czterdzieści groszy, czyli cztery dziesiąte i otrzymuję od czterech złotych, jak odejmiemy czterdzieści groszy, dostaniemy trzy złote sześćdziesiąt groszy. Ja już pomijam to zero nieistotne, już go nie piszę. Teraz od ośmiu złotych odejmę najpierw dwa złote. osiem odjąć dwa jest sześć i zostanie mi jeszcze do odjęcia dziesięć groszy, które tutaj wystąpiło. Czyli od sześciu złotych odejmuję jeszcze jedną dziesiątą. Jak zabiorę dziesięć groszy z sześciu złotych, to zostanie mi pięć złotych i dziewięćdziesiąt groszy. Oczywiście to zero nieistotne już pomijam. Następny przykład, jak od dziesięciu złotych mamy odjąć pięć złotych siedemdziesiąt groszy, no to odejmujemy. Od dziesięciu złotych jak odejmę pięć złotych, to dostanę pięć złotych. I jeszcze od tego mam odjąć siedemdziesiąt groszy, czyli odjąć siedem dziesiątych. A pięć złotych odjąć siedem dziesiątych daje nam dokładnie cztery złote trzydzieści groszy. Ja to zapiszę tu wyżej, bo tam się już nie zmieści. Czyli cztery złote trzydzieści groszy powinno znaleźć się tutaj w tym miejscu. I sytuacja ostatnia, od jedenastu złotych mam odjąć trzy złote. No to jedenaście odjąć trzy jest osiem. I od ośmiu złotych odejmuję jeszcze dwadzieścia groszy, które tutaj wystąpiło przy tych pieniążkach, czyli mam osiem złotych odjąć dwadzieścia groszy.
A to jest siedem złotych i osiemdziesiąt groszy. Oczywiście pomijam zero, nieistotne. I te, to zadanie już macie rozwiązane. Myślę, że sobie z następnymi zadaniami, czyli z zadaniem numer jeden, zadanie numer dwa oraz zadanie numer trzy jest dla Was. Tu pamiętajcie, w zadaniu numer trzy należy wykorzystać odejmowanie pamięciowe, które właśnie ćwiczyliśmy w tych zadaniach, w tych przykładach. Pod każdą z podanych liczb zapisz liczbę o cztery dziesiąte od niej mniejszą, czyli za każdym razem od każdej z tych liczb należy odejmować cztery dziesiąte. I zawsze sobie wyobrażamy, że to są pieniądze. Jak sobie wyobrazimy, że to są pieniądze, to wtedy łatwiej też nam wykonać odejmowanie, czyli do każdej, od każdej z tych liczb mamy odjąć cztery dziesiąte. I tutaj macie już dwa przykłady zapisane, natomiast w tych kropeczkach piszecie tylko wynik. I to są zadania, które wykonacie samodzielnie i rozwiązania tych zadań na razie jeszcze nie przesyłamy, ponieważ na następnej lekcji będziecie wykonywać działania pisemne związane z odejmowaniem i dopiero wtedy, jak jeszcze przećwiczymy te działania pisemne, dopiero wtedy prześlecie mi swoje rozwiązania z tego tematu, z odejmowania ułamków dziesiętnych. Powodzenia w pracy!